Sprawdzam, czy sztuczna inteligencja może pomóc w typowaniu. Do dzisiejszego testu wziąłem mecze niemieckiej Bundesligi i mecze drużyn takich jak Wolfsburg z Mainz oraz Freiburga z Hoffenheim. Na początku prosiłem chat GPT, żeby przygotował mi statystykę, ile rożnych wykonała każda z tych drużyn w ostatnich 10 meczach oraz ile rożnych wykonali podczas meczów bezpośrednich z dzisiejszymi rywalami. Prognoza wyszła mi, że dzisiaj powinno być od 9 do 11 rożnych, ale nie zadowalało mnie to i szukałem takich ukrytych informacji i znalazłem je w meczu Hoffenheim z Freiburgiem, gdzie było napisane, że Freiburg w meczach domowych często robi mało rzutów rożnych, a Hoffenheim lubi pchać się bokami. Dlatego postanowiłem zaryzykować i postawić na opcjonalny kurs, że więcej rożnych będzie miała Hoffenheim. Drugi mecz nie miał takiej ciekawej informacji, natomiast chciałem zagrać bezpiecznie, bo jakoś intuicja mówiła mi, że nie będzie aż tak dużo rożnych, ponieważ w meczach bezpośrednich wykonywali oni średnio około 6 rożnych, więc postanowiłem, żeby złączyć dwa typy w jeden, czyli prognoza od 9 do 11 oraz to, że w meczach bezpośrednich mieli mało rożnych i postanowiłem, że będzie poniżej 10,5 rożnego. Połączyłem ten kupon razem i wyszło mi kurs 4. Zobaczymy, czy w następnych dniach będzie dobrze i czy w ogóle ten dzisiejszy dzień się uda.